Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, co dzieje się w duchowym wymiarze, gdy popełniasz grzech? Czy przeszło ci przez myśl, że twój anioł stróż, ten wierny towarzysz dany ci przez samego Boga, cierpi, gdy odwracasz się od Stwórcy? Mój drogi bracie, moja droga siostro w Chrystusie, to, co za chwilę usłyszysz, może na zawsze zmienić twoje postrzeganie grzechu i relacji z niebiańskim opiekunem. Święta Faustyna Kowalska, ta pokorna zakonnica, której Pan Jezus powierzył orędzie o Bożym miłosierdziu, otrzymała wstrząsające objawienie, które przez lata pozostawało w cieniu. Objawienie, które ukazuje dramatyczną prawdę o tym, jak twój anioł stróż reaguje na każdy twój upadek. Wyobraź sobie tę scenę. Jest ciemna noc. Siostra Faustyna klęczy w swojej zakonnej celi. Nagle dostrzega jasną postać, jej anioła stróża, ale zamiast radosnego oblicza widzi łzy spływające po jego twarzy. Czy kiedykolwiek pomyślałeś, że istoty niebiańskie mogą płakać, że twoje czyny mogą przynieść cierpienie tym, którzy niestrudzenie czuwają nad twoim zbawieniem? To objawienie jest jak uderzenie gromu, pokazuje niewidzialny wymiar, który towarzyszy każdemu naszemu wyborowi. Jeśli pragniesz odkryć, jak wygląda duchowa walka, która toczy się o twoją duszę i jak możesz przynieść radość, a nie smutek swojemu niebiańskiemu opiekunowi, pozostań ze mną do końca tego nagrania. Panie Jezu Chryste, który posyłasz swoich aniołów, by strzegli nas na wszystkich naszych drogach, otwórz nasze serca na prawdę, którą chcesz nam dziś przekazać. Niech słowa, które usłyszymy, nie będą tylko wiedzą, ale przemienią nasze dusze i przybliżą nas do Ciebie. Amen. Zanim zagłębimy się w mistyczne objawienia świętej Faustyny, zastanówmy się przez chwilę, kim jest anioł stróż w nauczaniu Kościoła katolickiego. Nie jest to bajkowa postać czy symbol. To rzeczywista duchowa istota stworzona przez Boga, której zadaniem jest towarzyszyć Ci od pierwszej chwili Twojego istnienia aż do spotkania z Panem w wieczności. Katechizm Kościoła katolickiego jasno naucza: od początku aż do śmierci życiu ludzkiemu towarzyszą ich aniołowie stróże i opieka. Twój anioł stróż nieustannie wstawia się za tobą przed tronem Bożym, chroni cię przed złem, podsuwa natchnienia do dobra i prowadzi cię drogą zbawienia. Pomyśl przez chwilę, ten niebiański przyjaciel nigdy nie opuszcza cię na krok. Jest przy tobie, gdy się modlisz i gdy pracujesz, gdy rozmawiasz z bliskimi i gdy jesteś sam. Jest świadkiem twoich najszlachetniejszych porywów serca, ale również twoich upadków, każdego grzechu, każdego odwrócenia się od Bożej miłości.
I właśnie o tym mówi wstrząsające objawienie, które otrzymała święta Faustyna. W swoim dzienniczku pod numerem 419 zapisała słowa, które powinny poruszyć serce każdego wierzącego. Pewnego dnia ujrzałam swego anioła stróża, który mi rozkazał pójść za sobą. W jednej chwili znalazłam się w miejscu mglistym, napełnionym ogniem, a w nim całe mnóstwo dusz cierpiących. Te dusze modlą się bardzo, gorąco, ale bez skutku dla siebie, my tylko możemy im przyjść z pomocą. Czy czujesz wagę tych słów? Święta Faustyna została zabrana przez swojego anioła stróża, aby zobaczyć cierpienie dusz w czyśćcu. Ten sam anioł, który towarzyszy ci codziennie, widzi konsekwencje twoich grzechów. Widzi, jak każdy grzech oddala cię od Boga i przybliża do tego miejsca oczyszczenia. Jakże musi cierpieć, widząc, jak jego podopieczny, którego kocha miłością nadprzyrodzoną, dobrowolnie wybiera drogę, która prowadzi do cierpienia. Ale to nie wszystko, co zostało objawione świętej Faustynie. W innym fragmencie dzienniczka, który rzadko jest cytowany, znajdujemy jeszcze bardziej przejmujący opis. Święta zakonnica zapisała, że podczas modlitwy ujrzała swojego anioła stróża, który płakał. Zapytała go o przyczynę jego smutku, a on odpowiedział: dusze, które kocham, odwracają się od Boga i wybierają wieczne potępienie. Czy możesz sobie wyobrazić tę scenę? Istota niebiańska, przepełniona miłością, płacze nad losem dusz, które dobrowolnie odrzucają Bożą miłość. A teraz pomyśl, ile razy twój anioł stróż musiał płakać, widząc twoje grzechy? Ile razy musiał z bólem patrzeć, jak odwracasz się od Boga, by podążać za chwilową przyjemnością, która pozostawia jedynie gorycz? Święty Bazyli Wielki, jeden z ojców Kościoła, nauczał: obok każdego wiernego stoi anioł jako opiekun i pasterz, prowadzący go do życia wiecznego. Ale jak może prowadzić, gdy człowiek uparcie wybiera własne ścieżki? Jak może chronić tego, kto sam wystawia się na działanie zła? Każdy grzech jest jak rana zadana nie tylko Bogu i własnej duszy, ale również twojemu aniołowi stróżowi, który został ci dany jako przewodnik i obrońca. Objawienia świętej Faustyny rzucają nowe światło na słowa Pana Jezusa z Ewangelii. Strzeżcie się, żebyście nie gardzili żadnym z tych małych, albowiem powiadam wam, aniołowie ich w niebie wpatrują się zawsze w oblicze Ojca mojego, który jest w niebie. Te słowa nabierają głębszego znaczenia.
Aniołowie stale przebywają w obecności Boga, ale jednocześnie widzą nasze czyny, nasze myśli, nasze intencje. Widzą każdy grzech i każde odejście od Bożej woli. A teraz przejdźmy do tego, co najważniejsze, do tego, co dzieje się, gdy popełniasz grzech. Według objawień świętej Faustyny, twój anioł stróż nie opuszcza cię nawet w najcięższym grzechu. Pozostaje przy tobie, choć jego światło przysłania ciemność grzechu. Jego miłość do ciebie nie gaśnie, choć jego radość zamienia się w smutek. On nadal walczy o twoją duszę, nadal wstawia się za tobą przed Bogiem, nadal próbuje skierować twoje myśli i twoje serce z powrotem ku Stwórcy. Święta Faustyna opisała w swoim dzienniczku niezwykłą wizję. Podczas adoracji Najświętszego Sakramentu ujrzała anioła stróża pewnej osoby, która trwała w grzechu ciężkim. Anioł miał zakrytą twarz i płakał. Powiedział świętej: nie mogę patrzeć na mojego podopiecznego, bo odwrócił się od Boga. Moja moc wobec niego jest ograniczona przez jego wolną wolę. Módl się za nim, aby wrócił na drogę zbawienia. Te słowa odsłaniają bolesną prawdę. Twój anioł stróż cierpi, gdy grzeszysz, ale jednocześnie szanuje twoją wolną wolę. Nie może cię przymusić do dobra, może jedynie podpowiadać, inspirować, chronić w takim stopniu, na jaki mu pozwolisz. Czy zdajesz sobie sprawę, jak wiele razy twój anioł próbował cię ostrzec przed grzechem? Ile razy szeptał do twojego serca, abyś nie ulegał pokusie? A jednak, jak często ignorowałeś ten cichy głos sumienia, który mógł być natchnieniem od twojego niebiańskiego opiekuna? Ale nawet w najgłębszym upadku twój anioł stróż nie traci nadziei. Święta Faustyna zapisała, że anioł stróż osoby trwającej w grzechu nieustannie modli się za nią i czeka na moment skruchy. A gdy przychodzi ten błogosławiony moment, gdy grzesznik zwraca się do Boga w sakramencie pokuty, anioł stróż napełnia się niewypowiedzianą radością. Jego radość w niebie jest porównywalna do tej, o której mówi Ewangelia. Większa będzie radość w niebie z jednego grzesznika, który się nawraca, niż z 99 sprawiedliwych, którzy nie potrzebują nawrócenia. Wyobraź sobie tę scenę. Klękasz do spowiedzi, wyznajesz swoje grzechy z głęboką skruchą, przyjmujesz rozgrzeszenie. A twój anioł stróż, który stoi obok, rozpromienia się radością. Ta sama istota, która płakała nad twoimi grzechami, teraz raduje się twoim powrotem do Boga. Czy nie jest to potężna motywacja, aby zawsze szybko powstawać z upadków i korzystać z miłosiernego sakramentu pokuty. Święta Faustyna otrzymała również głębokie zrozumienie roli aniołów stróżów w godzinie śmierci człowieka. W dzienniczku zapisała, że anioł stróż towarzyszy duszy w jej przejściu do wieczności i staje w jej obronie przed sądem Bożym. Jeśli dusza żyła w łasce uświęcającej, anioł wprowadza ją z radością do nieba. Jeśli potrzebuje oczyszczenia, odprowadza ją do czyśćca, wciąż się za nią wstawiając. Ale jeśli dusza odrzuciła Bożą miłość i umarła w grzechu ciężkim, tu święta Faustyna milknie, nie opisując szczegółowo tego, co zobaczyła. Zapisała jednak, że widok anioła stróża, który musiał opuścić duszę potępioną, był jednym z najbardziej bolesnych doświadczeń jej mistycznego życia. Anioł, który przez całe życie człowieka walczył o jego zbawienie, który kochał go miłością nadprzyrodzoną, musi w końcu zaakceptować jego wolny wybór wiecznego odrzucenia Boga. Czy możesz sobie wyobrazić większy smutek? Ale nie pozwólmy, aby ten obraz nas przygnębił. Przeciwnie, niech stanie się motywacją do głębszego życia w przyjaźni z naszym aniołem stróżem i do unikania grzechu, który jest źródłem jego cierpienia. Święta Faustyna uczy nas, jak możemy współpracować z naszym niebiańskim opiekunem. Po pierwsze, powinniśmy regularnie modlić się do naszego anioła stróża. Nie tylko odmawiając tradycyjną modlitwę Aniele Boży stróżu mój, ale również rozmawiając z nim w ciągu dnia, prosząc o pomoc, dziękując za opiekę, przepraszając za grzechy, które sprawiły mu ból. Święta Faustyna często rozmawiała ze swoim aniołem stróżem, prosząc go o wstawiennictwo, o radę, o pomoc w trudnościach. Po drugie, powinniśmy słuchać natchnień, które przychodzą do naszego serca. Oczywiście nie każda myśl jest natchnieniem anielskim, ale te, które skłaniają nas do dobra, do miłości, do przebaczenia, do modlitwy, często pochodzą właśnie od naszego anioła stróża. Święta Faustyna zapisała, że jej anioł stróż często podsuwał jej myśli, które pomagały jej w duchowym wzroście i w wypełnianiu Bożej woli. Po trzecie, powinniśmy prosić naszego anioła stróża o pomoc w walce z pokusami. Jest on potężnym sprzymierzeńcem w duchowej bitwie o nasze zbawienie. Święta Faustyna opisuje, jak jej anioł stróż pomagał jej odpierać ataki złego ducha, szczególnie w momentach ciemności duchowej i zwątpienia. Po czwarte, powinniśmy pamiętać o obecności naszego anioła stróża w każdej chwili naszego życia. Ta świadomość może być potężnym hamulcem przed grzechem.
Jak pisał święty Bernard z Clairvaux, w każdym miejscu okazuj szacunek swojemu aniołowi stróżowi. Nie czyń w jego obecności tego, czego nie odważyłbyś się uczynić w mojej obecności. Święta Faustyna miała szczególny przywilej widzieć swojego anioła stróża i rozmawiać z nim bezpośrednio. Większość z nas nie otrzymuje takich łask, ale to nie zmniejsza realności obecności naszego anioła u naszego boku. On jest przy tobie teraz, w tej chwili, gdy słuchasz tych słów. Jest świadkiem twoich myśli, twoich reakcji, twojego otwarcia lub zamknięcia na Bożą prawdę. Czy nie chciałbyś sprawić mu radości swoim nawróceniem, swoją modlitwą, swoim postanowieniem unikania grzechu? Przejdźmy teraz do konkretnych sytuacji, w których święta Faustyna opisuje reakcję aniołów stróżów na grzechy ludzi. W swoim dzienniczku zapisała wizję, która miała miejsce podczas mszy świętej. Ujrzała aniołów stróżów osób obecnych w kościele. Niektórzy z nich promieniowali radością, stojąc blisko swoich podopiecznych, którzy uczestniczyli we mszy świętej z wiarą i pobożnością. Inni aniołowie stali w pewnej odległości, jakby zasłaniając się skrzydłami przed widokiem swoich podopiecznych, którzy byli obecni ciałem, ale duchem błądzili daleko od ołtarza, zajęci swoimi myślami lub nawet planowaniem grzechów. Ta wizja pokazuje nam, jak ważna jest nasza wewnętrzna postawa podczas modlitwy i uczestnictwa w sakramentach. Twój anioł stróż pragnie, abyś uczestniczył w Eucharystii całym sercem, z wiarą i miłością. Każde roztargnienie, każde dobrowolne odwrócenie myśli od świętych tajemnic sprawia mu ból. A co dopiero, gdy uczestniczymy we mszy świętej w stanie grzechu ciężkiego, bez szczerego pragnienia nawrócenia. Święta Faustyna opisuje również wizję, w której zobaczyła reakcję aniołów stróżów na grzechy przeciwko czystości. Aniołowie zasłaniali twarze, odwracali się z bólem, nie mogąc patrzeć na profanację świątyni Ducha Świętego, jaką jest ciało człowieka. Szczególnie bolesne dla nich były grzechy, które wciągały w grzech inne osoby, niszcząc ich niewinność lub prowadząc do zgorszenia. Ta wizja przypomina nam o świętości naszego ciała i o szacunku, jaki powinniśmy mieć dla ciał innych osób. Twój anioł stróż widzi każdy nieczysty czyn, każdą nieczystą myśl, każde spojrzenie, które uprzedmiotawia drugiego człowieka.
Widzi i cierpi, bo wie, jak bardzo te grzechy oddalają cię od Boga i jak trudno jest z nich powstać. Kolejna wizja świętej Faustyny dotyczy grzechów języka, obmowy, plotek, oszczerstw, przekleństw. Ujrzała aniołów stróżów, którzy z bólem słuchali rozmów pełnych złośliwości, krytyki, osądzania innych. Jeden z aniołów powiedział jej: słowa mogą zabijać lub ożywiać. Każde słowo zostaje zapisane w Księdze Życia i będzie sądzone. O, gdyby ludzie wiedzieli, jaką moc ma słowo. Ta wizja uczy nas odpowiedzialności za każde wypowiedziane słowo. Twój anioł stróż słyszy wszystko, co mówisz i widzi intencję, z jaką to mówisz. Słowa, które ranią innych, które niszczą ich dobre imię, które sieją niezgodę i podziały, sprawiają mu niewypowiedziany ból. Podobnie jak słowa gniewu, nienawiści, przekleństwa, które zatruwają atmosferę duchową i oddalają od Boga nie tylko ciebie, ale i tych, którzy cię słuchają. Święta Faustyna otrzymała również wgląd w to, jak aniołowie stróżowie reagują na grzechy zaniedbania dobra, które mogliśmy uczynić. Ujrzała anioła stróża osoby, która przechodziła obojętnie obok potrzebującego pomocy. Anioł płakał i mówił: mój podopieczny nie rozpoznał Chrystusa w tym biednym człowieku. Jak wiele łask utracił przez swoją obojętność. Ta wizja przypomina nam o obowiązku miłości bliźniego i o tym, że grzeszymy nie tylko przez złe czyny, ale również przez zaniedbanie dobra, które mogliśmy uczynić. Twój anioł stróż pragnie, abyś był narzędziem Bożej miłości w świecie, abyś dostrzegał potrzeby innych i odpowiadał na nie z hojnością i współczuciem. Każde zaniedbanie miłości jest dla niego bolesnym widokiem, ale najbardziej wstrząsająca wizja świętej Faustyny dotyczy reakcji aniołów stróżów na grzechy przeciwko pierwszemu przykazaniu, na brak wiary, nadziei i miłości do Boga, na obojętność religijną, na zwątpienie w Boże miłosierdzie. Ujrzała anioła stróża osoby, która wątpiła w Bożą miłość i miłosierdzie. Anioł klęczał, zakrywając twarz rękoma i powtarzał: Święty, święty, święty jest Pan Bóg zastępów. Był to akt wynagrodzenia za grzech zwątpienia jego podopiecznego. Ta wizja pokazuje nam, jak bardzo brak zaufania do Boga rani serce naszego anioła stróża. On, który nieustannie przebywa w obecności Boga, który widzi Jego nieskończoną miłość i miłosierdzie, nie może znieść widoku duszy, która wątpi w Bożą dobroć, która obwinia Boga za swoje cierpienia, która oddala się od Niego w gniewie lub rozczarowaniu.
Te wszystkie wizje świętej Faustyny składają się na wstrząsający obraz tego, co dzieje się w duchowym wymiarze, gdy grzeszymy. Nasz grzech nie jest tylko sprawą między nami a Bogiem. Wpływa on również na naszego anioła stróża, który został nam dany jako przewodnik i obrońca. Każdy grzech sprawia mu ból, każde oddalenie się od Boga napełnia go smutkiem. Ale każdy akt skruchy, każdy sakrament pokuty, każdy powrót do Bożej łaski napełnia go niewypowiedzianą radością. A teraz, mój drogi bracie, moja droga siostro w Chrystusie, zastanów się, jak często sprawiasz radość swojemu aniołowi stróżowi, jak często napełniasz go smutkiem. Czy jesteś świadomy jego obecności w swoim życiu? Czy prosisz go o pomoc w walce z pokusami? Czy dziękujesz mu za opiekę? Czy przepraszasz go za ból, który sprawiają mu twoje grzechy? Święta Faustyna zapisała w swoim dzienniczku modlitwę, którą podyktował jej anioł stróż. O mój Jezu, chcę Cię kochać każdym uderzeniem serca, każdym tchnieniem i każdym działaniem. Chcę wszystko, co czynię, poświęcić Tobie z miłości. Chcę wynagradzać za grzechy całego świata i prosić o miłosierdzie dla wszystkich dusz. Ta modlitwa może stać się również Twoją modlitwą. Możesz odmawiać ją każdego dnia, prosząc swojego anioła stróża o pomoc w wypełnianiu jej treści. Możesz również zwracać się do niego własnymi słowami, prosząc o prowadzenie, o ochronę, o wstawiennictwo przed Bogiem. Pamiętaj, że twój anioł stróż jest twoim najwierniejszym przyjacielem, który nigdy cię nie opuszcza, nawet gdy wszyscy inni cię zawiedli. Jest przy tobie w radości i w smutku, w zdrowiu i w chorobie, w życiu i w śmierci. Jest gotów pomóc ci w każdej potrzebie, ale szanuje twoją wolną wolę i nie może działać wbrew twoim wyborom. Jakie praktyczne wnioski możemy wyciągnąć z objawień świętej Faustyny o aniołach stróżach? Po pierwsze, powinniśmy żyć w świadomości stałej obecności naszego anioła stróża. Tak jak jesteśmy świadomi obecności bliskich osób w naszym domu, tak powinniśmy być świadomi obecności naszego anioła u naszego boku. Ta świadomość powinna wpływać na nasze wybory, na nasze słowa, na nasze myśli. Po drugie, powinniśmy regularnie modlić się do naszego anioła stróża. Nie tylko odmawiać tradycyjną modlitwę Aniele Boży, stróżu mój, ale również rozmawiać z nim w ciągu dnia, prosić o pomoc, dziękować za opiekę, przepraszać za grzechy. Możemy prosić go o pomoc w konkretnych sytuacjach, o ochronę przed pokusami, o światło w podejmowaniu decyzji. Po trzecie, powinniśmy słuchać natchnień, które przychodzą do naszego serca. Te, które skłaniają nas do dobra, do miłości, do modlitwy.
często pochodzą właśnie od naszego anioła stróża. Powinniśmy być otwarci na te natchnienia i współpracować z nimi, pozwalając naszemu aniołowi prowadzić nas drogą świętości. Po czwarte, powinniśmy unikać grzechu ze względu na miłość do Boga, ale również ze względu na naszego anioła stróża, któremu grzech sprawia ból. Ta dodatkowa motywacja może pomóc nam w walce z pokusami, szczególnie w momentach słabości i zniechęcenia. Święta Faustyna zapisała w swoim dzienniczku słowa, które usłyszała od swojego anioła stróża. Jestem z tobą zawsze, nawet gdy o tym nie wiesz. Moim pragnieniem jest twoje zbawienie i twoje szczęście w Bogu. Każdy twój dobry czyn napełnia mnie radością, każdy grzech smutkiem. Ale nawet gdy grzeszysz, nie opuszczam cię. Czekam na twój powrót do Boga i pomagam ci w tym, jak tylko mogę. Te słowa skierowane są również do ciebie. Twój anioł stróż jest z tobą zawsze, nawet gdy o tym nie wiesz. Pragnie twojego zbawienia i twojego szczęścia w Bogu. Każdy twój dobry czyn napełnia go radością, każdy grzech smutkiem. Ale nawet gdy grzeszysz, nie opuszcza cię. Czeka na twój powrót do Boga i pomaga ci w tym, jak tylko może. Czy nie chciałbyś sprawić radości swojemu niebiańskiemu opiekunowi? Czy nie chciałbyś, aby mógł patrzeć na ciebie z dumą, a nie z bólem? Czy nie chciałbyś, aby mógł przedstawić cię przed tronem Bożym jako duszę, która odpowiedziała na Bożą miłość i współpracowała z łaską? Pamiętaj, że twój anioł stróż jest darem Bożej miłości dla ciebie. Jest odbiciem troski Boga o każdego człowieka, o każdą duszę. Bóg nie pozostawił cię samego w duchowej walce. Dał ci potężnego sprzymierzeńca, który czuwa nad tobą dniem i nocą. Ale to od ciebie zależy, czy będziesz współpracować z tym darem, czy odrzucisz go przez grzech i niewierność. Święta Faustyna zostawiła nam jeszcze jedną ważną naukę o aniołach stróżach. Zapisała, że jej anioł stróż przypominał jej często o obecności Boga, o tym, że Bóg patrzy w jej serce, że widzi każdą myśl, każde pragnienie, każdy wybór. Ta świadomość Bożej obecności pomagała jej żyć w czystości intencji i unikać grzechu. I to jest być może najważniejsza rola twojego anioła stróża, przypominać ci o obecności Boga, o Jego miłości, o Jego miłosierdziu, przypominać ci, że nie jesteś sam, że jesteś kochany, że jesteś ważny w oczach Bożych, przypominać ci, że twoje życie ma sens i cel, że jesteś powołany do świętości, do wiecznego szczęścia w niebie.
Niech objawienia świętej Faustyny o aniołach stróżach staną się dla Ciebie źródłem nadziei i motywacją do głębszego życia wiarą. Niech pomogą Ci nawiązać bliższą relację z Twoim aniołem stróżem i współpracować z nim w drodze do zbawienia. Niech sprawią, że będziesz bardziej świadomy duchowego wymiaru swojego życia i konsekwencji swoich wyborów. Na koniec chciałbym zaprosić Cię do prostego ćwiczenia duchowego. Zamknij oczy i wyobraź sobie swojego anioła stróża stojącego przy Tobie. Podziękuj mu za opiekę, za wszystkie chwile, gdy chronił Cię przed złem, gdy inspirował Cię do dobra, gdy wstawiał się za Tobą przed Bogiem. Przeproś go za ból, który sprawiły mu Twoje grzechy i poproś go o pomoc w dalszej drodze, o prowadzenie, o ochronę, o wstawiennictwo. A teraz, mój drogi bracie, moja droga siostro w Chrystusie, pozwól, że zakończę tę refleksję modlitwą. Panie Jezu Chryste, który w swojej nieskończonej miłości dałeś nam aniołów stróżów jako przewodników i obrońców, dziękujemy Ci za ten dar. Dziękujemy za objawienia, które przekazałeś świętej Faustynie, abyśmy lepiej rozumieli duchowy wymiar naszego życia i rolę aniołów w naszym zbawieniu. Prosimy Cię, otwórz nasze serca na współpracę z naszymi niebiańskimi opiekunami. Spraw, abyśmy byli świadomi ich obecności i odpowiadali na ich natchnienia. Pomóż nam unikać grzechu, który sprawia im ból, i żyć w sposób, który napełnia ich radością. A gdy przyjdzie godzina naszej śmierci, niech nasi aniołowie stróżowie doprowadzą nas bezpiecznie do Twojego królestwa, gdzie będziemy mogli dziękować im za ich wierną służbę przez całą wieczność. Amen. Jeśli ta refleksja była dla Ciebie pomocna i chciałbyś dowiedzieć się więcej o duchowych wizjach świętych i ich znaczeniu dla naszego życia wiary, nie przegap naszego kolejnego filmu, który pojawia się na Twoim ekranie. Kliknij w kartę i zanurz się w tajemnice wiary, które pomogą Ci zbliżyć się do Boga i lepiej zrozumieć Jego nieskończone miłosierdzie.